Aleje Rodów Czeladzkich to kolejna inwestycja, która jest realizowana i ma zostać ukończona w tym roku. Obecnie prace postępują bardzo sprawnie. Wykonywane są miejsca wypoczynkowe, gdzie na placach montowane będą ławki, chodnik wzdłuż alei oraz oświetlenie. Inwestycja, która od dłuższego czasu cieszy się ogromnym zainteresowaniem, z dnia na dzień nabiera kształtów.
Ten fragment w okresie poprzedzającym rozpoczęcie inwestycji był bardzo mało atrakcyjny, to tak oględnie mówiąc, ponieważ były to chaszcze, zarośla.
Czyli miejsca, gdzie schronienie znajdowały osoby nietrzeźwe, mogące stworzyć zagrożenie dla przechodniów, których teraz w tym miejscu będzie na pewno zdecydowanie więcej.
Cała ta inwestycja, a właściwie jej efekt końcowy, myślę, że będzie służył nie tylko mieszkańcom osiedla O B sąsiadującego bezpośrednio, ale również wszystkim osobom korzystającym z targowiska, jak również przebywającym w rejonie rynku. Po prostu będzie to taki teren wypoczynkowo-rekreacyjny dla całego Starego Miasta.
Codziennie na placu budowy pojawiają się nowe elementy alei, które przybliżają do zakończenia prac. Najważniejsze jednak, że każdy element wykonywany jest z zegarmistrzowską precyzją.